Najpierw dramatyczne wyznanie Edyty Górniak, a teraz to. Poruszające słowa obiegły Polskę. Edyta Górniak zdecydowała się na bardzo szczere wyznanie i wyjawiła swoim fanom, że posiada kompleksy, które znacznie wpływają na jej samopoczucie. Artystka nie ukrywa, że robi, co w jej mocy, by się ich pozbyć, lecz mimo to nadal nie czuje się najlepiej w swoim ciele. Słowa artystki ogromnie poruszyły wiele osób. Głos w tej sprawie zabrała ekspertka, zauważając, że w wielu branżach kobiety postrzegane są przez pryzmat wyglądu. Gorzkie wyznanie Edyty Górniak. Edyta Górniak na polskiej scenie muzycznej występuje już od kilku dekad, zdobywając w tym czasie masę fanów, uwielbiających jej twórczość oraz ogrom wyróżnień. Jednym z nich zdecydowanie jest zajęcie drugiego miejsca w konkursie piosenki Eurowizji, co jest naprawdę niebywałym osiągnięciem. Wokalistka znana jest nie tylko z iście anielskiego głosu, ale również z ogromnej szczerości. Edyta Górniak w wywiadach oraz w materiałach publikowanych w mediach społecznościowych niejednokrotnie dzieliła się swoimi przemyśleniami, które dla części słuchaczy bywały dość kontrowersyjne. Tym razem postanowiła podzielić się z fanami poruszającym wyznaniem. Niedawno Edyta Górniak zamieściła na Instagramie poruszające nagranie, w którym otworzyła się przed swoimi obserwatorami. Piosenkarka wyjaśniła, że w ostatnim czasie żyła w ogromnym stresie, który wyczerpał ją nie tylko psychicznie, ale także fizycznie, co następnie odbiło się na jej wyglądzie. Dlatego też, nagrywając materiały dla swoich fanów, korzysta ze specjalnych upiększających filtrów. Gdybym wam pokazała, co ten miesiąc zrobił ze mną, ilość stresu, adrenaliny, niedospania, niedojedzenia, zmartwień, problemów, zmian, to byście mnie nie poznali, tłumaczyła. Edyta Górniak wspomniała również o kompleksach związanych z figurą. Wyjawiła, że choć zmieniła swoje nawyki żywieniowe i przetestowała wiele diet, jej ciało nie uległo zmianie, co bardzo jej doskwiera. Wiecie, co mnie jeszcze wkurza? Że już chyba sprawdziłam wszystkie diety i byłam taka surowa, taka restrykcyjna dla siebie i nic to nie daje. Jestem gruba, we wszystkim wyglądam grubo i już nienawidzę patrzeć na siebie na ekranie. Nienawidzę, tłumaczyła na Instastory.
Słowa Edyty Górniak poruszyły wiele kobiet. Niezwykle szczere, a zarazem bolesne wyznanie Edyty Górniak wyraźnie poruszyło wiele kobiet. Do jej słów postanowiła odnieść się m.in. Agata Młynarska. Opublikowała w mediach społecznościowych obszerny wpis, w którym podkreśliła, że wiele osób przeżywa zmiany, które zachodzą w organizmie wraz z upływem lat i ciężko jest się im z nimi pogodzić. Bardzo poruszyły mnie słowa Edyty Górniak. Wypowiedziała to, co każda z nas przeżywa na widok zmian w swoim ciele. Jesteśmy przyzwyczajeni do swojego wizerunku z lat pierwszej młodości. A potem zdarza się, że nasz organizm zmienia swój wygląd, wbrew naszym oczekiwaniom i wysiłkom. Zwłaszcza dotyka to kobiet około 50 tki, napisała. Słowa Edyty Górniak skomentować postanowiła również wiceprezeska Stowarzyszenia Projekt Masterki, Aleksandra Trościankowska. Podczas rozmowy z Plejadą zaznaczyła, że ogromny wpływ na ludzki organizm, a także na wygląd, mają hormony. Ubolewała, że ta kwestia niejednokrotnie jest lekceważona. Jesteśmy sterowani hormonami. One mają wpływ na wszystkie funkcje naszego organizmu. To, że wiele kobiet ma problem z tym, że ich ciało się zmienia, to nie jest wina hormonów. To jest wina naszych wzorców kulturowych, które niestety nadal hołdują młodości, tłumaczyła. Ekspertka wierzy również, że kiedyś takie podejście ulegnie zmianie, a ludzie nie będą patrzeć na innych przez pryzmat wyglądu, dostrzegając jednocześnie to, co skrywają wewnątrz i jakimi wartościami się kierują. Głęboko wierzę, że kiedyś to się zmieni. Jako ludzie jesteśmy gatunkiem tak zaawansowanym i rozwiniętym, że równie ważna jest dla nas ta kultura. Niestety postrzeganie jest takie, że nie jest ceniona nasza wiedza, która często przychodzi również z wiekiem, kiedy mamy pełno doświadczeń. Żyjemy w takiej kulturze, gdzie te zmiany po prostu sprawiają, że nasza wartość staje się mniejsza, powiedziała. Czy istnieje różnica pomiędzy odbiorem wyglądu mężczyzn a kobiet? Ekspertka rozwiewa wszelkie wątpliwości. Aleksandra Trościankowska, wiceprezeska Stowarzyszenia Projekt Masterki, podczas rozmowy z Plejadą zwróciła również na fakt, że postrzeganie zmian w wyglądzie spowodowanych upływającym czasem może różnić się pod wieloma aspektami. Zauważyła, że w inny sposób odbierane są one w show biznesie, a co za tym idzie, branży rozrywkowej. Jej zdaniem niektórzy mogą w negatywny sposób oceniać zmianę w wyglądzie kobiet, spowodowaną ich wiekiem.
Mam wrażenie, że mężczyznom jest troszeczkę łatwiej, bo jeżeli George Clooney jest siwy i ma zmarszczki, to mu dodaje atrakcyjności. A Nicole Kidman nie jest w stanie zmierzyć się ze swoimi naturalnymi zmianami. Te przypadki wskazują, jak głęboki mamy problem w kulturze, jak głęboko nie potrafimy zaakceptować tego, że kobiety, które się starzeją, mogą wyglądać tak, jak wyglądają naturalnie, powiedziała.